Cześć! Dziś 16 listopada, czyli według kalendarza świąt nietypowych Dzień Osób Ubogich. Jak to przeczytałam, pierwsze, co mi się skojarzyło, to zupa zacierkowa. W garnku mam już wodę, około 20 ziarenek pieprzu, 8 ziarenek ziela angielskiego i dwa takie większe listki laurowe. Tu mam już przyszykowane warzywa. Za chwilę Wam się wyświetli dokładnie czego ile. A warzywa wrzucam w tym czasie do garnka. Coś, co jest ważne, tym razem nie dodałam kostki. Nie gotujemy tej zupy na żadnym mięsie, bo chcę, żeby była naprawdę w tej wersji najbardziej ubogiej. Oczywiście wiadomo, jeżeli kogoś teraz stać, jak najbardziej wyrzućcie kawałek habaniny. W czasie, gdy gotują się nam warzywa, mam tu też już przyszykowaną cebulkę. Więc w sumie przerzucę ją na talerzyk, będzie łatwiej. I na chwilę obecną odstawię do miski. Dodam, sądzę, że co najmniej jest to zwykła mąka pszenna, nawet z 5 łyżek dam. A w szklance mam wrzątek. Wlewam trochę wrzątku i zaczynam wyrabiać. Najpierw delikatnie łyżką, co by się nie... Ale widzę, że wody jest stanowczo za mało dane, więc jeszcze dolewam. No i teraz chyba zachlupnęłam trochę za dużo. Więc podsypię jeszcze troszkę mąką. Wyrabiamy właśnie ciasto na zacierki. I w tej zupie nigdy nie będzie. Uprzedzam, ciasto nadal jest mocne. Widzicie, tak to jest, jak się przedobrzy z wodą. Jak się leje na oko, a nie. Teraz ciasto ładnie odchodzi od ręki. Czyli wychodzi, że na 3/4 szklanki wody dodałam około 6-7. Jak robimy zacierki? Bierzemy kawałek ciasta, bo całego to będzie mi niewygodne. Szykujemy deskę albo gazetę, kto co ma. Bierzemy kawałek i po prostu zrzucamy. Urwałam już wszystkie zaciereczki. W tym czasie też zmiękły warzywa. Przestawię sobie garnek. Kawałeczek masła mam już na patelence. Będę robiła zasmażkę. Ale najpierw wrzucę zacierki do garnka zupy. Super. Rozgrzała nam się patelenka. To wrzucamy cebulkę. Dodam jeszcze ze dwie łyżki śmietany. Łyżeczki, przepraszam, śmietany. Trochę dużo, ale łyżka mąki. To trochę dużo, to miałam na myśli to, co mi spadło poza łyżkę. Podsmażamy to wszystko razem. Zrobił nam się taki gęsty kotlet. To dolewamy wody. Wyłączyłam oczywiście gaz. No i to wszystko razem rozpuszczamy. I wlewamy. Całość mieszam. Dodaję z pół łyżki soli. Czekam, aż się zagotuje. A Wam życzę smacznego.